Siema, z tej strony Eleven. Chciałem wam y, powiedzieć, czemu mnie nie było przez kilka ostatnich dni, ponieważ ludzie na Facebooku, ludzie na Instagramie, nawet ludzie na Twitterze wiedzieli, co się stało, czemu mnie nie było, natomiast pod komentarzami widziałem teksty typu Eleven nie żyje, znowu i tak dalej, czemu Sfelu nie wrzucasz filmów? <laughs> E, Byłem w szpitalu. Od poniedziałku wieczora byłem w szpitalu, dopiero dzisiaj rano y, z niego wróciłem. E, Nie jestem jeszcze w idealnym stanie. Nie będę wnikał w szczegóły tego, co się działo, ani dlaczego. Po prostu w życiu czasami się takie rzeczy zdarzają, że tak się człowiekowi dzieje i nie ma na to innej... Nie ma, nie ma do tego w ogóle odwołania i odwrotu, tak? Nawet żadnej przyczyny konkretnej nie było. Więc teraz, jako już, już jestem w domu, powoli wrócę do wrzucania filmów. Tylko zaczniemy od filmów, które nagrałem wcześniej, a nie zdążyłem zmontować przed tym tragicznym w pewnym sensie incydentem. Więc kilka następnych filmów to będzie w ogóle chrzanienie różnych rzeczy i moich planów na... Dzisiaj jest piątek, zaraz sprawdźmy, bo już straciłem chyba czasu w tym szpitalu. Dzisiaj jest piątek. Więc nagrałem wam odcinek z Isaaca, w którym mówiłem, że w ten piątek dzisiaj planuję live z The Lostem. Ja to tam na odcinku mówię. Proszę, zignorujcie to, bo to się nie stanie. Na razie nie ma jak po prostu, ok? Nie, nie, nie jestem za bardzo w stanie, więc yy, od horrorów też muszę odpocząć, bo to już jest, yy, to już jest wskazanie, że tak powiem, lekarza, żeby od takich rzeczy na razie uciekać. W sensie, żebym się nie przemęczał i tak dalej. No, miałem po prostu coś z płucem, ok? Miałem rurę w płucu i tak dalej. Yy, w płucu to się dobrze odmienia? Nie wiem, to dziwnie brzmi. No, ale na razie horrorów wolę unikać, nie przez to, że one to wywołały, jak myślałem przedtem. Yy, tylko po prostu to był taki zbieg okoliczności, a horrory, no wiadomo, no to się troszkę przeżywa i yy, potrzebuję czegoś spokojniejszego. I już znalazłem kilka gier, którymi myślę, że was zachęcę, a będą dość spokojne, ale będą fajne. No, no Isaac zostaje na razie, tak? Ale horrory na razie idą w odstawkę znowu. Ech, a szkoda. No, ale zobaczymy, jak to będzie na dniach. Będzie mi się już coraz bardziej poprawiać, będzie coraz lepiej. Jeżeli macie jakieś takie spokojne gry, pomysły na serię, to możecie pisać. Ja mam ich dużo, ale jeżeli byście podesłali coś fajnego i to zauważył, to na pewno to wykorzystam i tak dalej. Praktycznie to tyle z mojej strony. Już jest wszystko ok, już jestem w domu, wszyscy się cieszą, wszyscy są happy. Idę grać w Isaaca. <laughs> No, więc tak przy okazji, nawet jeżeli ktoś... Jestem w ogóle zaskoczony, że ktokolwiek nie obserwuje na Twitterze, to jest też inna sprawa, bo zauważyłem, że w ogóle Polacy Twittera to używają w takiej ilości, bo wydaje się skomplikowany, ma limit znaków i tak dalej. God damn it. Przez Twittera się dogaduję lepiej z ludźmi niż przez Facebooka, bo jest taki spam.
No, także wiecie. Yy, nie zmuszam was do tego, broń Boże, bo nie mam nawet jak, ale jeżeli macie możliwość, to sprawdzajcie czasami tego Facebooka, jeżeli nie ma filmów przez kilka dni, po prostu sobie wejdźcie, link zawsze jest w opisie. Możecie też wejść na Twittera i zobaczcie, czy ostatnio nie napisałem, że nie będzie filmów z takiej takiej przyczyny i nie mamy jak tego wrzucić na YouTube'a. No mogłem niby powiedzieć coś na tego YouTube'a, nagrać krótki film, ale byłem w takim stanie, że chciałem wam tego oszczędzić, okej? Nie chciałem stać przed kamerą i hej, z tej strony Eleven, mam rurę w płucu. <laughs> O, boli! No, także wiecie, no. Nie chciałem, żeby to tak wyglądało. Teraz jestem już w miarę okej. Powrzucam te filmy, co były i będzie pod każdym napisane, że to jest film nagrywany przedtem, żeby nie było, bo tam mogą być różne plany i zamysły na coś, co, co, co nie, nie będzie miało miejsca, bo to były plany na dni przeszłe albo na dzień obecny. W takim stanie niestety nie, nie, to, to nie wyjdzie. Mam nadzieję, że zrozumiecie. To tyle, tylko taki mały update info. Dzisiaj wam może jeszcze coś wrzucę. To tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie. I się nie przejmować, bo już jest serio wszystko dobrze. Pa, pa.